Cześć kochani, witam Was gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeśli oglądaliście ostatni odcinek z pielęgnacją, to wiecie, o czym dzisiaj sobie pomówimy. Mianowicie ostatnio polecałam Wam, dzieliłam się opinią, co mi się sprawdziło, co nie, jakie kosmetyki pielęgnacyjne zabrałam ze sobą na wakacje do Grecji. A dzisiaj jest odcinek drugi, mianowicie kolorówka, także ten sam koszyk, ale inne wnętrze. Porozmawiamy sobie, co zabrałam ze sobą do makijażu na wakacje i co mi się sprawdziło. Także jeżeli taka tematyka Cię interesuje, to serdecznie Cię zapraszam do oglądania. Zaczynamy. Myślę, że tutaj będzie szybko, ponieważ ja tych produktów naprawdę starałam się dużo nie brać, chociaż dla niektórych to i tak może być too much. Pierwsze produkty, które ze sobą wzięłam, no to oczywiście podkład, bo stwierdziłam, że jeżeli będę miała ochotę się pomalować, czy do jakichś zdjęć, czy na przykład na wieczór, do jakichś drineczków, czy wiecie, posiedzenia w towarzystwie, no to sobie wezmę podkłady. I stwierdziłam, że zabiorę ze sobą podkład, żeby już go zużyć, ale jeszcze został, który bardzo lubię, który wygląda naturalnie, nie jak maska, czyli podkład od Eveline. I to jest ten podkład, pam, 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 przepraszam, Perfect, Better Than Perfect. Ja mam odcinek, chciałam powiedzieć, sorry. Ja mam numerek 1, upał już mi jakoś nie służy, widać na moją głowę. Ja mam numerek 1, uwielbiam. Miłości, jak oglądaliście test, na początku nie było, ale później się pojawiła, mam go nawet dzisiaj na twarzy, codziennie go noszę, znaczy za każdym razem jak się maluję, to zawsze po niego sięgam. Jestem pewna, że kupię następne opakowanie w tym samym odcieniu, bo bardzo fajnie mi się sprawdza. Na wakacjach też świetnie się utrzymywał, jego nie trzeba przypudrowywać, on się trzyma, zastyga, wygląda naturalnie, także cud, miód, malina, serdecznie Wam polecam. Nic mnie nie zapycha, też troszkę się wyświeca po iluś godzinach w strefie T, właściwie u mnie tylko na nosie, nawet na czole, na brodzie nie, tylko na nosie, tak po 6 godzinach, ale jakoś super mocno mi to nie przeszkadza. I powiedziałam, że pewnie zakupię kolejne opakowanie w tym samym odcieniu, ponieważ przed wakacjami też kupiłam sobie coś, co już kiedyś miałam, a mianowicie przyciemniacz do podkładów. Jest to przyciemniacz, który ubóstwiam, z firmy Hean. Bardzo go lubię. Wydaje mi się, że są dwa odcienie, a może nawet trzy. Ja mam odcień, który zresztą najbardziej Wam polecam wszystkim Słowiankom, czyli oliw. Jest to odcień oliwkowy, więc tak, on Wam nie zmienia koloru podkładu, po prostu go przyciemnia, znaczy koloru, zmienia kolor, przepraszam, nie zmienia konsystencji podkładu, nie zmienia formuły. Znaczy jak macie ulubione podkłady, to nie trzeba kupować kolejnych kolorków ciemniejszych, gdzie nie zawsze traficie, czy to będzie dobry, czy niedobry, albo szukać po innych markach kosmetycznych. Wystarczy sobie kupić przyciemniacz i ten właśnie od Hean w kolorze oliw. Fajnie zabeżowia Wam ten podkład, bo dzięki temu, że to jest podton oliwkowy, to ani nie wpadacie w pomarańcz, ani nie jesteście zbyt chłodne. To jest taki bardzo uniwersalny odcień, starcza naprawdę na długo, jego trzeba wykorzystać od otwarcia chyba w 6 miesięcy, o ile się nie mylę.
Co jest niemożliwe, moim zdaniem, właśnie nie pamiętam, albo w rok. No ja przynajmniej go nie zużyję, ale on kosztuje tak mało pieniędzy, że i tak warto go kupić. Także serdecznie Wam polecam i właśnie z niego sobie korzystałam. Już później na wakacjach i dzisiaj też mam na buzi mieszankę. Wystarczy kilka kropelek, nawet jedna kropla i jesteście ciemniejsze. Co więcej, co więcej, co więcej. Coś, co zabrałam, bo też było dla mnie ważne, żeby przykryć cienie, jeżeli już się pomaluję, to wzięłam korektor. I postawiłam na ten korektor od Claresa, bo on na co dzień był dla mnie trochę przyciemny, a do opalenizny idealnie wyglądał. Jest to Claresa, ten Smooth Concealer. Ja mam w numerku, nie pamiętam jakim, ale odcień coś tam z wanilią. Także też się fajnie sprawdzał, po prostu po kropeczce i później paluszkami i tyle. Tak to u mnie wyglądało. Wzięłam ze sobą, to teraz Wam pokazać, puder, który chciałam przetestować, to może pójdziemy przez nowość. Stwierdziłam, że za bardzo pudrować się nie będę, ale gdybym, i całe szczęście, czuła się jakoś niekomfortowo, że się mocno wyświecam, bo wiecie, będzie słonecznie i tak dalej, to żeby jednak mieć możliwość wzięcia czegoś ze sobą, żeby to nie było sypkie. I wzięłam nowość, którą jakiś czas temu kupiłam, też jest bardzo tani, puder od Bell. Ja ich pudry bardzo lubię. To już jest mój kolejny, chyba trzeci, który testuję. Puder Peach Bell, to jest ta seria nie Bell Hypoallergenic, tylko taka zwykła. On jest przewspaniały. Wygląd może nie jest super, bo jest taki bardzo nastoletni, taki powiedziałabym młodzieżowy. No i wiecie, plastik, ale ten plastik też nie jest jakiś taki słaby, tylko powiedziałabym, że raczej mocny, więc to na plus. Lusterka tu nie macie, ale tu macie ten puderek. Naprawdę, po pierwsze pięknie pachnie brzoskwinią, faktycznie, a po drugie on robi blura na twarzy, naprawdę. Nie wiem, czy nie powtarzam, naprawdę, naprawdę. Robi blur. Nie dość, że fajnie Wam matuje tą skórę, czy też matowi, bo nie pamiętam zawsze, jaka jest poprawna forma po polsku, to naprawdę ślicznie wygląda. Ja go sobie nakładałam tylko na strefę T, głównie na nos. Tutaj omiatałam troszkę czoło, broda i tyle. I wyglądał rewelacyjnie, fajnie, robił Wam takiego Photoshopa, wygładzał, także serdecznie mogę Wam polecić. Nieduże pieniądze i w ogóle on jest leciutki, także też fajny w podróż, nic mi się nie potłukło. Jeśli chodzi o brwi, no to wiadomo, to jest taka oprawa naszej buzi, w ogóle oczu, ale też bardziej wyrazista jest twarz, kiedy je pomalujemy, więc wzięłam po pierwsze Claresa, ponieważ to jest klej do brwi, mówiąc tak kolokwialnie, bardzo, także on się utrzymuje nawet po basenie, po pływaniu, po wodzie, także serdecznie Wam polecam, naprawdę skleja, tylko jego trzeba bardzo mało, delikatnie sobie nakładać i dozować i zrobi Wam efekt laminacji rzęs. Także coś wspaniałego. No i kredka moja ulubiona od Eveline, też wiele razy Wam pokazywałam, to jest ta Micro Precise Brow Pencil i ja mam w odcieniu, kiedyś miałam zawsze trójkę, teraz kupiłam dwójkę, Soft Brown i lepiej mi się jeszcze sprawdza, lepiej jest dopasowana do mojej kolorystyki. Z produktów pudrowych wzięłam jeszcze dwa i szczerze mówiąc bardziej korzystałam, malowałam się bronzerem, z rozświetlacza rzadko. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, to tak naprawdę nieraz sobie machnęłam na kości jarzmowe i tak małym paluszkiem tutaj pyk, pyk i tak wyglądał mój makijaż wieczorny. Rozświetlacz jest to oczywiście standardowo Eveline, dają ten Feel the Glow. Ja z niego korzystam już wiele miesięcy. Ja mam odcień Jedynkę Sparkle. Także serdecznie Wam polecam. Mój ulubiony rozświetlacz, lepszego nie mam, przynajmniej prasowanego i w ogóle ulubiony ever, z których korzystałam. I z Hean Luxury Sun of Egypt. Ja mam odcień Cocoa. To jest to bronzer. Jest to bronzer w kamieniu, którego nie da się zużyć. Bardzo mi się podoba, że ma lusterko, ponieważ kiedy maluję rzęsy, to wtedy mogę sobie, wiecie, zrobić tak i wygodniej mi jest pomalować rzęsy niż do takiego lustra łazienkowego. Fajnie wygląda. Zastanawiam się tylko, bo to opakowanie jest masywne, a mam wrażenie, jakby tutaj mi się coś zaczęło dziać z tym bronzerem. Natomiast bardzo fajnie mi się sprawdza na wakacjach, bardzo fajnie tą twarz konturował, ale też przy tym ocieplał, także mogę Wam polecić. Zapachu tu specjalnego nie ma, ale tak jak mówię, taki produkt 2 w 1, bo to dla mnie też było lusterko, żeby się przejrzeć, także naprawdę spoko. Wydaje się, że tych rzeczy jest dużo, ale naprawdę tego wiele nie było. Wzięłam ze sobą tak rzęsy, też są ważne, więc wzięłam zalotkę. Zastanawiałam się, czy przejdzie ona w bagażu podręcznym, ale przeszła, nikt się nie przyczepił. Także teraz bez zalotki sobie już życia nie wyobrażam. I wzięłam ze sobą tusze i tak naprawdę wzięłabym tylko i wyłącznie jeden, ale wolałam się zabezpieczyć jeszcze Heanem, bo czasami było tak, że ten Kobo mi sklejał. Natomiast powiem Wam, że na wakacjach już tego problemu nie miałam, więc tak naprawdę wystarczyłby jeden tusz, a ten z Hean można pominąć. Także o tym Wam opowiem. Jest to tusz Kobo Professional Scenic Look Mascara, profesjonalny XXL. Wydłuża, pogrubia, podkręca, to nie wiem. Ale naprawdę bardzo fajnie rzęsy wyglądają. Mam go dzisiaj na oczach. Jedyne co to, że ja go... A, Hean mi się przydał, przepraszam, bo Kobo ja stosuję na górne powieki. Natomiast przez to, że szczoteczka jest taka... To jest tradycyjne włosie, za którą ja nie przepadam, ale w tym tuszu się zakochałam, to ja z takim tradycyjnym włosiem to jestem w stanie pomalować sobie tylko górne rzęsy, dolnych nie lubię, bo wtedy już mam je takie pajęcze, posklejane i wszystko mi się odbija. Więc na dolne rzęsy używam tego od Hean Stimulator i fajnie mi się sprawdzał, bo on ma taką drobniutką szczoteczkę i to jeszcze taką stożkową, taką cieniutką. Także on się fajnie sprawdzał i dzisiaj też mam ten duet na oczach, czyli na górze mam właśnie Kobo, a na dole mam właśnie Hean. I ostatnie produkty, no naprawdę wydaje się, jakby tego było dużo, to produkty do ust, jeden, z którego w ogóle nie korzystałam i jeden, który używałam właśnie na wieczór. Ten, z którego nie korzystałam, bo jakoś tak po prostu nie miałam weny na nudziaki, to jest Longwear Lip Pencil od Bell i to jest taka konturówka do ust, nudziakowa, beżowa, ale z niej nie korzystałam, natomiast korzystałam namiętnie z Claresy, z tej pomadki nawilżającej, nie brałam matowej, tylko właśnie nawilżającą, żeby mi też nie wysuszyła ust. Chociaż ta matowa za bardzo tego nie robi, ale wiecie, na wakacjach, żeby czuć się komfortowo. I ja mam odcień 04 Yummy i to rzeczywiście jest taki odcień Yummy, różowy, mogę się Wam teraz pomalować, one ładnie pachną, bo nie mam nic na ustach, zapomniałam pomalować ust do filmu.
Muszę patrzeć w podgląd. O. Po zębie sobie przejechałam, była Baśka. No. No bardzo yummy. Teraz się zastanawiam, czy nie jest trochę za jasny dla mnie. Do opalenizny, ale może nie. Dajcie znać. Buziaczki dla Was. Okej, wracamy do koszyka. No moi drodzy, to tyle. Tak naprawdę ja więcej kolorówki tutaj nie brałam. Się pomieściło mi w takiej małej kosmetyczce, którą ze sobą zabrałam. Z kolorówki, jakbym miała powiedzieć, co najbardziej jestem zadowolona. Zadowolona jestem, że wzięłam ze sobą puder mimo wszystko, bo kiedy używałam 50 filtra, o którym mówiłam, nowego filtra, o którym mówiłam w pielęgnacji, kto nie oglądał, to Wam tutaj najwyżej podlinkuję ten pierwszy odcinek, to wtedy właśnie się ten peach pudrowałam, nic mi nie zapchała, czułam się komfortowo. Na pewno jestem zadowolona, że wzięłam produkt do brwi, no bo wiecie, te brwi wtedy inaczej wyglądają, tak samo tusz do rzęs, a reszta tak naprawdę bez reszty kosmetyków byłabym w stanie przeżyć. Ale wiecie, tak raz na jakiś czas okazało się, że jednak makijaż sobie robiłam, poznaliśmy bardzo fajne towarzystwo też z dziećmi, to nie jedne, tylko tam takie większe, gdzie sobie biesiadowaliśmy wieczorami, wspólnie spędzaliśmy czas, więc też było fajnie, widziałam, że inne dziewczyny też się jakoś tam pomalowały. No i wiecie, żeby tak się poczuć, no na co dzień aż tak, może nie, że o siebie nie dbamy, matki, ale nie ma tylu okazji, a tutaj każda jakoś tak widziałam, że też nawet rozmawiałam właśnie z taką zapoznaną nową koleżanką, że jest taka, wiesz, mówiła do mnie Baśka, no trochę się odstawmy, załóżmy coś innego, kieckę, pomalujmy się, bo mało jest takich okazji na co dzień, umówmy się z dzieciaczkami, więc fajnie jest tak na wakacjach się poczuć chociaż od wieczora do wieczora, potańczyć, napić się i właśnie tak wyglądać mega kobieco. No, także z takim przesłaniem, taką anegdotką z mojego życia urlopowego Was zostawiam. Jeżeli ten odcinek się podobał, to oczywiście kciuki w górę mile widziane. A ja już się z Wami żegnam, życzę miłego dnia i do zobaczenia za kilka bądź kilkanaście dni w następnym odcinku, filmie. Dajcie znać, co w ogóle byście teraz chętnie, czy byście, panowie, chętnie obejrzeli u mnie na kanale, jakie treści, czy bardziej kosmetyczne dalej, czy coś teraz modowego dla odmiany. Dajcie znać, jestem mega ciekawa. Żegnam się z Wami, życzę miłego dnia. Buźka, pa pa!